Moi drodzy, dzisiaj zapodam Wam bardzo ważny komunikat i... Yy, co? Co ja miałam mówić? Co, co, co? <coughs> O nie, o nie, o nie, czy ja właśnie kaszlłam? O nie, o nie, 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 ja nie mogę kaszleć, nie, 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 nie. Bara, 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 o nie, to się nagrywa. To się cały czas nagrywa. No dobra, trudno, najwyżej będzie jakiś funny moment, nic nie stracę na tym. A teraz filmik naukowy, naukowo-przyrodniczy, tak, tak. Myszo, jeleń, zagrożony wyginięciem. Myszo, jeleń, najmniejszy przeżuwacz świata. Dobra, koniec, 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 koniec. Kończę z tym, kończę. I to by było na tyle. Ten filmik to ogólnie był jeden wielki funny moment. I no, zapraszam do kolejnego filmiku, który nie wiem kiedy będzie i żegnam Was, Dziunie i Dziunki. O, i ostrość na koniec. To też fajnie.